Więc jeśli na to spojrzycie, Chiny, pierwszy wiersz.
So if you look at that, China, first row, China, sixty-seven percent.
Chiny, sześćdziesiąt siedem procent.
That's tariffs charged to the U S A, including currency manipulation and trade barriers.
Tyle wynoszą cła nakładane na U S A, wliczając w to manipulacje walutowe i bariery handlowe. Więc sześćdziesiąt siedem procent.
So sixty-seven percent, I think you can, for the most part, see it.
Myślę, że w większości możecie to zobaczyć. Więc to sześćdziesiąt siedem procent.
So it's sixty-seven percent, so we're gonna be charging a discounted reciprocal tariff of thirty-four percent.
A my nałożymy obniżone wzajemne cło w wysokości trzydziestu czterech procent, tak myślę.
I think, in other words, they charge us, we charge them.
Oni nakładają cła na nas, my nakładamy cła na nich.
We charge them less, so how could anybody be upset?
Nakładamy mniej, więc jak ktokolwiek może się złościć?
They will be, because we never charged anybody anything, but now we're gonna charge.
A jednak będą, bo my nigdy nikomu niczego nie naliczaliśmy, ale teraz zaczniemy naliczać.
Uh, European Union, they're very tough, very, very tough traders.
Unia Europejska, oni są bardzo twardymi, bardzo, bardzo twardymi negocjatorami handlowymi.
Uh, you know, you think of European Union, very friendly.
Wiecie, myślicie o Unii Europejskiej przyjaźni, a oni nas okradają.
They rip us <laughs> off. It's so sad to see.
To takie smutne, to takie żałosne.
It's so pathetic.
trzydzieści dziewięć procent.
thirty-nine percent, we're gonna charge them twenty percent.
My nałożymy dwadzieścia procent, więc zasadniczo naliczamy im połowę.
So we're charging them essentially half.
Japonia czterdzieści sześć procent.
Japan, forty-six percent.
Oni nakładali na nas czterdzieści sześć procent i znacznie więcej w przypadku niektórych towarów, na przykład samochodów, czterdzieści sześć procent, a my naliczamy im dwadzieścia cztery procent.
They would charge us forty-six percent and much higher for certain items like cars, you know, little items like cars. forty-six percent, we're charging them twenty-four percent.
Do decyzji Donalda Trumpa odnieśli się także polscy politycy.
India, very, very tough, very, very tough.
Wśród komentujących znaleźli się między innymi Radosław Sikorski oraz premier Donald Tusk. Przyjaźń oznacza partnerstwo. Partnerstwo oznacza prawdziwie wzajemne taryfy. Potrzebne są odpowiednie decyzje. Jestem ciekaw, jak nasza prawica wytłumaczy to, że cła, jakie prezydent Trump nakłada na Unię Europejską, mają być dwa razy wyższe niż na Rosję.